Hejka wszystkim, którzy mnie oglądają. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci krótki filmik, jak można przygotować przekąskę na imprezę lub na kolację na ciepło. Zapraszam do oglądania. Do tego przepisu potrzebuję szynkę konserwową, od razu ją pokroiłam w paski. Ser żółty, ja akurat kupiłam goudę i starłam na tarce na dużych oczkach. Jedno ciasto francuskie, jedno jajko. Na początek jajko wrzucam do miski, dokładnie go wymieszam i odkładam na bok. Ciasto francuskie wyjmuję z lodówki, rozkładam na blacie. Na ciasto nakładam jedną łyżkę majonezu i rozsmarowuję po całym cieście. Następnie ja polewam ketchupem, możesz polewać sosem, którym lubisz, i tak samo rozsmarowuję po całym cieście. Na sosy posypuję starty ser, ale też nie cały, bo troszeczkę trzeba zostawić na koniec. Zobaczycie dlaczego. Na ser wrzucam pokrojoną szynkę. Następnie zawijam ciasto w taki sposób, jak pokazuję. Ciasto francuskie jest podatne do różnego zawijania, także zawiniesz bez problemu. Na koniec ciasto sklejam w taki sposób, jak pokazuję. Odwracam drugą stronę i będę teraz kroić. Ciasto przełożyłam sobie na deskę do krojenia, będzie mi wygodniej. Wzięłam ostry nóż i zaczynam kroić. Jak widzicie, takie kawałeczki około 5-6 cm. Gdy sprawdzisz ten przepis, koniecznie mi napisz komentarz, jak smakowało i jak Ci wyszło. I mam do Ciebie jedną prośbę. Bardzo proszę o udostępnianie moich filmików, podzielić się przepisem ze znajomymi. W taki sposób pomożesz mi rozwinąć mój kanał.
Następnie biorę każde ciasto w rękę, tak jak pokazuję, i paluszkiem jakby otwierałam to ciasto. I robi się taki piękny jakby kwiat. W taki sposób robię każdy kawałeczek i układam od razu na papier do pieczenia. Jak widzicie, użyłam papier z ciasta francuskiego, bo nie lubię nic wyrzucać. Po prostu go przekroiłam, poukładałam i akurat na całą blachę mi wystarczyło. Następnie ciasto polewam jajkiem. A gdy masz ochotę podziękować mi za ten przepis, pozostawiam link w opisie, możesz kupić mi kawkę. I od razu chcę podziękować wszystkim, którzy mi kupili już kawkę. Dziękuję Wam ślicznie. Na koniec każdy kawałeczek ciasta posypuję startym serem. Na moim kanale znajdziesz dużo przepisów, co można zrobić z francuskiego ciasta. No właśnie tak sobie przed chwilą pomyślałam, ale jak zrobić samemu w domu francuskie ciasto, to takiego filmiku nie mam, bo nigdy sama nie robiłam. A ciekawe, czy Ty masz jakiś fajny przepis, jak zrobić samemu w domu francuskie ciasto. Wyślij mi, daj znać, a ja też będę kombinować, żeby nagrać taki filmik. Pamiętaj, piekarnik ma być nagrzany góra-dół na 200 stopni. Mam już wszystko przygotowane. Wstawiam do piekarnika na 15-20 minut, to w zależności jaki masz piekarnik. Tak się zachowuje ciasto, gdy jest w piekarniku 5 minut. Zobaczymy dalej. Ja wyjęłam swoje po 20 minutach. Wyglądają niesamowicie, chrupiące. Jak widzicie, jaki piękny, złocisty kolor ma. Zobaczę, jak teraz będą smakować. Ser się rozciąga. Ale pycha. Kochani, naprawdę polecam wypróbować ten przepis. Coś niesamowitego dla Waszych gości. 20 minut masz przepyszną przekąskę na imprezę lub na kolację. Subskrybuj mój kanał i bądź na bieżąco z moimi przepisami.